Siema, znajdujemy się właśnie na serwerze z Ninjago. No i znajdujemy się przed, e, no jak to nazwać, mm, laboratorium Sariu-, Sariusa Borga, jakoś tak się chyba mówiło. No i teraz wam pokażę, jak ogólnie się dostać do cyberświata, ale to nie koniec. Uwolnimy sobie największe zło w Ninjago. Oczywiście nie będzie nam potrzebny tylko Kai, tylko więcej ninja, jednakże łatwo się w nich przemienimy. E, Okej, czekajcie, tylko ja muszę teraz tu dobrze stanąć i jest. Teraz sobie wchodzimy. No i foteliki standardowo. Wbijamy na fotelik. Dobra, jazda. Jak widzicie, wszystko wygląda już w inny sposób, to właśnie dlatego, że znajdujemy się w cyberświecie. No i teraz co musimy zrobić, żeby uwolnić Mrocznego Władcę? Musimy technoostrza wszystkich ninja umieścić na oto tym kółeczku na środku i wtedy uwolnimy Mrocznego Władcę. Uwolniliśmy go. Mamy naszego Mrocznego Władcę na wolności. E, pokonywanie go zajmuje dosyć długo, więc to sobie oszczędzę. A jeżeli byście chcieli, żebym Mrocznego Władcę pokonał na odcinku, no to lajkujcie, tak gdzieś na sto lajków postaram się to zrobić. A tymczasem siemano!